Cześć, dzień dobry. Dzisiaj opowiem o jednostkach w fizyce jądrowej. No i zaczynamy. Jeżeli chodzi o jednostki jądrowe, które stosuje się w fizyce jądrowej, no to są dość specyficzne, które są wygodniejsze po prostu do opisu procesów, procesów zachodzących na poziomie jądrowym. Standardowe jednostki S I, takie jak kilogram czy joule, są w fizyce jądrowej średnio praktyczne, czyli generalnie niepraktyczne, ze względu na bardzo małe wartości wielkości fizycznych w tej, w tym obszarze, w tej, w tej dziedzinie. I tak, począwszy od, od energii, to jednostką energii w fizyce jądrowej jest elektronowolt. Oczywiście można stosować joule i to nie jest, to nie jest żaden błąd, natomiast no, lepiej oczywiście stosować elektronowolt, E V. Jest to jednostka energii używana w fizyce jądrowej, ale nie tylko, też w obszarze cząstek elementarnych. Definiuje się ją jako energię, jaką uzyskuje jeden elektron o ładunku równym tam jeden przecinek sześć zero dwa razy dziesięć do minus dziewiętnastej kulomba przy przejściu przez różnicę potencjałów, która jest równa jednemu woltowi. Jeden elektronowolt, tak jak tutaj zapisałem, jest równy jeden przecinek sześć zero dwa razy dziesięć do minus dziewiętnastej joule. Ze względu na skalę oczywiście energii stosuje się wielokrotności tej jednostki, jeden keV, czyli jeden kiloelektronowolt, dziesięć do trzeciej elektronowolta, megaelektronowolt, najczęściej stosowany dziesięć do szóstej elektronowolta, jeden gigaelektronowolt równa się dziesięć do dziewiątej elektronowolta. No, każda energia jest tak, tak opisywana w fizyce jądrowej, więc na przykład wiązania nukleonów, energia kinetyczna produktów w reakcjach jądrowych, czy wysokoenergetyczne cząstki w akceleratorach, tak jak na przykład w CERNie, które osiągają energię rzędu gigaelektronowoltów. Dalej mamy masę atomową i tutaj masa cząsteczek subatomowych no, też jest bardzo mała, dlatego w fizyce jądrowej stosuje się atomową jednostkę masy, tak zwane U. I Jednostkę tą definiujemy jako jedną dwunastą masy atomu izotopu węgla C, C dwanaście, co tutaj zapisałem, a jej wartość mamy tutaj, czyli to jest jeden przecinek sześćdziesiąt sześć zero pięć trzy dziewięć razy dziesięć do minus dwudziestej siódmej kilograma. No, jeżeli chodzi o, o proton, no to może tutaj napiszę, że proton to, to jest tam jeden przecinek zero zero siedem dwa siedem sześć U, neutron to jest jeden przecinek zero zero osiem sześć sześć pięć U i elektron, on jest znacząco lżejszy, zero zero pięć cztery osiem sześć U. Także to oczywiście możecie znaleźć w tablicach. Ja oczywiście też nie pamiętam dokładnie, spisałem w tej chwili to z tablic, które mam otwarte. Jeżeli chodzi o związek pomiędzy jednostkami masy i energii, no to oczywiście możemy go wyrazić właśnie w ten sposób, który tutaj zapisałem. To wynika z równania Einsteina, że można przeliczyć masę na energię równania Einsteina tego. jeden U to jest dziewięćset trzydzieści jeden przecinek czterysta dziewięćdziesiąt cztery megaelektronowolty na c kwadrat. Idąc dalej, aktywność promieniotwórcza, jeżeli chodzi o jednostkę, no to aktywność promieniotwórcza określa liczbę rozpadów jądrowych zachodzących w jednostce, w jednostce czasu. To z definicji i podstawową jednostką aktywności w układzie S I jest B K R, czyli takie B Q zapisane tutaj, coś mi się przesunęło. No, dobrze, żebyśmy to sobie usunęli. Dobra. Już, już mamy jeden B K R to jest jeden rozpad na jedną, na, na, na jedną sekundę. Taką starszą jednostką jest Curie. jeden Curie to jest trzy i siedem razy dziesięć do dziesiątej B K R lub jeden B K R, czyli w drugą stronę to jest dwa przecinek siedem zero trzy razy dziesięć do minus jedenaście, do jedenastej Curie. No i głównie stosuje się w tej chwili B K R, rzadko już spotykana jest, spotykana jest jednostka Curie. I mamy jeszcze przekrój czynny, jego jednostka, no to przekrój czynny no, określa nam prawdopodobieństwo zajścia reakcji jądrowej. Jego jednostką w układzie S I jest metr kwadratowy, ale w fizyce W fizyce jądrowej używa się barnów, czyli jeden barn, o czym już mówiłem, to jest tam dziesięć do minus dwudziestej ósmej metra kwadratowego. No i, no i mamy jeszcze zależność przekroju czynnego od energii neutronów. I dla neutronów termicznych o energii tam poniżej, poniżej jednego elektronowolta, poniżej, czyli poniżej, w drugą stronę, o, o energii poniżej jednego elektronowolta przekrój czynny zmienia się zgodnie ze wzorem, tak? Czyli właśnie to jest ten wzór, gdzie przekrój czynny to jest jeden przez pierwiastek, pierwiastek z E, co oznacza, że dla neutronów o niższej energii prawdopodobieństwo reakcji de facto wzrasta. To jest bardzo ważne, żeby to, żeby to pamiętać. Tu może jeszcze wycofam to, co tutaj napisałem błędnie. O, i już jesteśmy w domu. Więc no, generalnie no, te wszystkie jednostki, o których mówiłem, jednostki jądrowe, pozwalają na wygodny opis procesów zachodzących w jądrach, w jądrach atomowych, no i oczywiście w reakcjach jądrowych, które spotykamy na co dzień w fizyce jądrowej. Jeżeli ktoś będzie miał jakieś pytania, zapraszam do, zapraszam do, do komentarza. W komentarzu, jeżeli umieścicie pytanie, to postaram się, postaram się odpowiedzieć. Jeżeli nie, no to oczywiście zostaje jak zawsze kontakt bezpośredni. Także dzięki serdeczne za dzisiaj i do usłyszenia. Cześć.